No i ja wtedy jej powiedziałam.
Amelka Dalicha do chatu.
Elo Kastrati.
Hejo.
Hejka.
Elo.
Siema.
Ej, mogę dodać mojego chłopaka?
Wszyscy powiedzieli, okej. Belka Skibidi 1 2 3 dodała Hot Michelek 6 9.
Siema.
Każdy powiedział check.
Ej, dobra, robimy face reveal?
Każdy powiedział okej.
Dobra, to ja zacznę. Mam na imię Myra, mam 17 lat i to ja.
Moja bestia.
Spoko.
Ładna.
Nawet git.
Zostań matką moich dzieci.
Dobra, mam na imię Maja, mam 17 lat i to ja.
Moja piękna bestii.
Ładna.
Spoko.
Git.
Znaczy śliczna.
Teraz ja mam na imię Amelka, mam 16 lat i to ja.
Śliczna.
Ładna?
Git.
Spoko.
Moja piękna bogini.
Dobra, to teraz ja mam na imię Liam, mam 18 lat i to ja.
Mój chociak.
Ładny.
Git.
Spoko.
Omg, ale hot. I znaczy śliczny.
Okej, to ja mam na imię Alex. Mam 18 lat i to ja.
Ładny.
Spoko.
Moja krew.
Git.
Śliczny myśli, chyba się zakochałam.
Ja mam na imię Michał i mam 18 lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli git, oprócz Amelki.
Mój misiu. Czekajcie chwilę, bo rodzice mnie wołają.
Skibidi Amelka 123 oprócz was that.
Ej, bo moi rodzice jadą na wakacje i nie będzie ich przez tydzień. I chciałam się was zapytać, czy chcielibyście do mnie jutro o 17 przyjechać na nockę?
Wszyscy powiedzieli tak.
Dobra, to widzimy się jutro u mnie o 17, papatki.
Wszyscy powiedzieli pa.